Zacznę od tego, potem z K jeden zobaczymy, potem idziemy dalej.
Mateusz Kaniowski i człowiek, który rządzi polskim światkiem, Natan Marcoń.
Polskim świadkiem, ale koronnym, czy mówisz o jakim?
No, gościu, ty sprzedałeś tutaj informacje, w które początkowo nikt nie chciał wierzyć, a okazało się, że ty tam sporo prawdy przemyciłeś.
Moje informacje są zazwyczaj sprawdzone, tylko trzeba chwilę na nie poczekać
A właśnie, wczoraj padła taka informacja, to Peczy pisał na live u Sergiusza, rozmawiał z nami, że chłopaki na mieście w Toruniu złapali Denisa i że Denis dostał w trąbę. Pojawiło się coś? Ktoś widział jakieś przecieki? Czy Denis w trąbę dostał faktycznie? <laughs> Bo, że mu brabusa przetrącili? Znaczy nie, że auto, tylko że on jest brabusikiem, nie?
i ludzie muszą zrozumieć, że nie zawsze mogę pokazać od razu dowody, bo, bo się tak nie da po prostu.
Międzynarodowe kontakty.
Może, po części. Drony latają, a to nie Tomasz Cik. <laughs> Dobra.
Dobra, to myślę, że wielu widzów się bardzo zastanawia, bo na przykład dzisiaj na Instastory Szachta bardzo mocno przeatakował Denisa, wrzucając wiadomości kogoś innego z Sandrą.
A czy to jest atak? Bardziej myślę, że to była promocja Sandry. A dobra cena.
<laughs>
Sam bym brał.
Uważasz, że to jest e, prawdziwa, no bo ludzie się zastanawiają nad tym, natomiast no wygląda to bardzo
Ja, mów, ja mówiłem już dwa lata temu, czy, albo półtora roku temu, na, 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 na naszej e, konferencji e, cloudowej pokazałem zdjęcie Denisa kobiety i powiedziałem, co to jest za kortka Denis.
realnie, że oni się tak mogli pokłócić.
On się wtedy zdenerwował, e, chciał się z***ć, mówił, wtedy płakał, e, mówił, że jego dziewczyna była w ciąży. Także wszystkie kity tam poszły, a pomówienia, ludzie mnie znienawidzili, że na kobiety wchodzę, bo Natan atakuje kobiety. Tylko co się okazało, <laughs> że to prawda, no i to jest taka ekskluzywna kortka, co nawet nie tylko ekwa, że na OnlyFansie lub kręci, tylko spotyka się za pieniądze. A Denis z tego, co
Czy teraz jesteś ziomkiem z Szacht?
No, tylko wiecie co, wiecie co jest najgorsze? Że Natan miał częściowo rację, w sensie ona u, u tego bratana wtedy skakała po tym Instagramie, jak najgorsze się zachowywała. Ja jestem w ogóle w ciężkim szoku, że Denis miał świadomość tego, jakim ona jest, a mimo tego ją wziął, nie? To znaczy, że jemu to nie przeszkadzało, potem sobie ją podpromował, wiadomo jak to wygląda, ale, ale na tamtym etapie, jak jeszcze on tak mówił, wyzywał, że to ku... to to wiesz, to śliskie było, bo nie było dowodów, że to k***a. Było bardziej, że to taka, no jednak małolata, która do najtrudniejszych nie należy, ale jeszcze nie k***a, jeszcze nie k***a, bardziej rura, bardziej rura, jeszcze nie k***a. No ale udowodniła, że jednak k***a, udowodniła, że jednak k***a. Ale teraz tak z perspektywy czasu.
Zgasić ci światło?
Tak, ale keczupu nie dałaś. No nie dałaś keczupku dla Rafcia, Natalka. I to jest prawdziwa kobieta, widzicie? Pra pa patrzcie, patrzcie co Rafciu ma. Nawet, nawet tutaj węgle są, a czy węgle ten? Mm, no warzywa, k***a, nie węgle, a no wiadomo co.
Dziękuję. Jest ketchup, jest ketchup. Widzicie? I to, to jest prawdziwa kobieta, dobrze wychowana, kur... Na poniatowskich warunkach, że tak powiem, na poniatowskich warunkach chowane, a nie, a nie jakiś... Przecież ja ci, ja, kur... ja cię dobrze reklamuję. Natalia, pop, ja ci robię reklamę. Przecież, przecież dzięki mnie, dzięki mnie, stary, dzięki mnie, jakby, jakby Natalia, teraz, jakbym, jakbym się zerwał z Natalią, to dzięki mnie to się do niej kolejki ustawiają. Jak ja pokazałem, jak Natalka jest dobrze wychowana, jak tutaj świetnie mężczyznę obsługuje, no no tak czy nie tak, no, no tak czy, no szczerze, kto by się ustawiał w kolejce, pisze jeden. Dziękuję bardzo, Grzechuj. Dziękuję, Grzechuj, przyjacielu, za zgiftowanie subika. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Kłaniam się nisko. Byłaby ko kolejka. Kolejka. Potem ja Natalię nie tylko wychowałem, ale ja też Natalię em, sprogresowałem wizualnie. Przy mnie Natalia rozkwitła. No. Ja używam Heinza po prostu, bo ja jestem dużym fanem, ja jestem dużym fanem Donalda Tuska i widziałem kiedyś vloga i Donald Tusk właśnie tylko Heinza używał. To też kupiłem.
Słyszałem, nie wiem, czy to jest prawda, to Deni- Sandra zerwała z Denisem, bo Crazy przyszedł na usługi i po prostu stwierdziła, że ojciec jest lepszy.
Ja pierdolę.
Oj, Natan, wróćmy do tematu.
Ale ja nie wiem, czy to jest prawda.
<laughs> Czy szachta, czy szachta teraz jest twoim ziomkiem?
Nie wiem, czy to jest prawda, tak słyszałem.
Bo coś takiego przekazywałeś ostatnio między wierszami.
Nie, nie, ja nie mam żadnych ziomków. Ja lubię szachtę. Zawsze mówiłem, stary, w chwilę się pośmiałem z szachty zawsze. Zawsze mówiłem, że szachta jest po prostu w porządku, ale jak się od, od, jak, jak nie będzie czasem, tak to brzydko nazywając Denisa, to wtedy będzie jeszcze lepszym kolesiem. Nie Denisa? Jego kariera idzie do góry. Każdy, kto się trzyma Denisa, kończy w razem z Denisem.
Okej, a czy wiesz coś jeszcze, czego my nie wiemy, a co mogło, mógłbyś jeszcze powiedzieć, skoro ty byłeś parę kroków przed wszystkimi?
Wiem, wiem, ale też nie wiem, czy mogę takie informacje podać za bardzo.
No to może nie.
Niedługo wyjdzie filmik z Denisem w roli głównej. To jedynie, co mogę powiedzieć.
Ale teraz serio mówisz?
Znaczy, tak serio mówię, ale nie wiem, czy niedługo. Po prostu wiem, że jest filmik z Denisem w roli głównej. Dlatego Denis między innymi musi sprzedać auto, bo on musi bardzo dużo płacić za te filmiki, żeby nie wychodziły. I to jest jedna z przyczyn. A ja Denisowi <laughs> mogę ci, Denis, pomóc kupić ci Brabusa.
Co?
O, ale nam tutaj ściemnili, co?
Ładnie, kurwa.
Panie operatorze, dobrze wszystko widać? Pokaż palcem, bo cię nie...
Stary, to może niedługo na Vinted ten. Daj, dajcie cynka swoim kobietom, dajcie cynka swoim kobietom, bo być może na Vinted niedługo wleci dużo torebek Gucci, <laughs> jak Denis będzie się wyprzedawał. <laughs> Ja p***le, ja Albo kupujcie, niedługo święta, stare dziewczynie dacie. Nieźle. Tak jak mówię, no wczoraj było info, że rzekomo na mieście Denisa złapali i tam jakiś przypiks był, ale, ale czy to prawda? Nie wiem, to różne rzeczy się słyszy, nie? Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ale teraz tak zupełnie poważnie, odnośnie Denisa i Szachty, bo tu jest jedna rzecz, którą zauważyłem teraz w przestrzeni medialnej, to przede wszystkim ten Jiggy o tym mówił, że jego zdaniem to, to, to Szachta jest łbem, a mega tym ziomkiem jest Denis, bo przecież gdyby nie Denis, to jego ojciec by nigdy we frikach nie zawalczył i gdyby nie Denis, to Szachta by nigdy we frikach nie zawalczył, bo podobno, nie wiem czy to prawda, ale podobno to Denis na rzęsach stawał, żeby Szachcie walkę za- załatwić. Że on tam wyprosił te federacje frikowe, że Szachta ma walczyć i mu bardzo pomógł, nie? No i spoko. Tylko że fajnie, że to się wydarzyło, ale to było widać, że Denis ciągle działał na niekorzyść tego Szachty. Więc ja rozumiem, że można być wdzięczny komuś, że ci pomógł i tak dalej, ale z drugiej strony ja, ja miałem wrażenie, że, że ten Denis tego Szachtę nie traktuje na równych zasadach jak kolegę, tylko on go trochę traktuje na takich zasad, takiej zasadzie, jakby to jakiś jego przydupas był. Też dużo było plotek mówiących o tym, że Denis go na procent wziął, że Szachta mu płaci za te walki. No, no dzisiaj nie wiemy, co jest prawdą, ale biorąc pod uwagę gdzieś tam charakterystykę tego Denisa, jak on dziewczynę zmonetyzował i tak dalej, to ja bym się nie zdziwił, gdyby faktycznie yy, yy, dogadał się z Szachtą, że Szachta płaci mu procent za kontrakt. Dla mnie to brzmi k***a, iście Denisowo, tak szczerze, ale nie wiem.
Nie słyszę? Mówi, że git. No dobra. Dzisiaj jesteś twarzą w twarz z Samirem.
Nie chciał podejść do mnie.
I nagle...
Nie chciał do mnie podejść.
Bał się?
Nie wiem, no jak dostał dwa...
Pokazujesz cały czas jakieś takie dziwne... Pokaż do kamery.
No to są takie po prostu kartki. Rozrzuciłem dziesięć tysięcy po Pradze tych kartek, gdzie że szukam po prostu dla mojego homoseksualnego psa z Ukrainy opieki. Eee, no i też helikopter jest jutro wynajęty i będzie sto tysięcy ulotek spuszczać po całych Czechach. To jest helikopter i spuszczać po całych Czechach ulotki.
<laughs> No dobra.
I przyznam się, też byłem, dużo przygód tutaj przeżyłem w Czechach. Byłem raz w Pradze. E,
Jak ja ogólnie czytałem komentarze, to większość Czechów jest za Natanem. I miałem taką rozkminę. Ciekawe, czy w Czechach też jest taka niechęć do Ukraińców jak w Polsce teraz. Bo ja widziałem, że oni tego Ukraińca jak psa k***a jechali.
nie będę kłamał. Raz, pierwszy raz przyszedłem do... A, tylko nie miałem pieniędzy. Miałem kartę, a tam można płacić gotówką. Mam sto koron, czyli to jest siedemnaście złotych? siedemnaście, siedemnaście, siedemnaście pięćdziesiąt to jest.
Podzielić na sześć, no siedemnaście pięćdziesiąt.
E, no i chodzę, chodzę, chodzę i mnie woła jakaś taka Katarina, nie? Że tutaj, tutaj, tutaj młody chłopcze. Ja mówię, no tak, ale myślę, że nie.
Mówisz tu na scenie. Myślisz, że nie oglądali tego? No to mów.
Myślę, że nie. No to ja mówię, taka historia była, że ja mówię, okej, okay. Mówię, dzięki, nie? I ona mówi, nawet pięćdziesiąt, nie? Ja mówię, Gdzie? Dałem te pięćdziesiąt, no uprawiałem ten seks trzeci raz w życiu. Było, nie wiem, czy dobrze się sprawowałem, czy nie, ja nie umiem seks ani z dziewczyną rozmawiać, no ale zawsze jak się spuściłem e, w pupie, to wyszły ze mnie z uczucia również, nie tylko spanie. I się otworzyłem strasznie, ona też się otworzyła, bo powiedziała, że nigdy nie miała tak mało... Malego? Nie wiem, co to znaczy. Malego, chodzi, że chyba chłopca młodego. Malego, że nigdy nie miała tak malego. A ja myślę, ojej, jaka słodka, nie? Chyba się zakochała we mnie, za żonę bym ją wziął. I mówię, że mówię, że za żonę bym ją wziął. Ona, jestem zajęta. Ja mówię, tak? Przez kogo? Tylko nie mów nikomu. Taki M G Fitman z Czech. Ja mówię, <gasps> tak, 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 tak.
To jest podobno jakiś tutaj wielki influx, taki wielki, wielki.
On mnie wyzywał, zaczepiał, e, dużo rzeczy niefajnych na mnie mówił, więc ja po prostu z biegiem okoliczności spotkałem jego kobietę, a on do mnie podszedł, na Instagramie też to wrzucę, albo tobie wyślę, możesz to dodać taką przerywnik. O, to będzie fajne, dasz przerywnik. On do mnie to podszedł, jak się do niego dopiero zbliżyłem, nie?
Na Instagramie natan kropka marcon.
Nie, nie, właśnie ty to nie wrzuć. Ludzie nie muszą wchodzić na natan kropka marcon.
No ja wiem, jak to będzie, zanim ty to wyślesz, rzucimy to.
Od razu ci, od razu ci to wyślę. Wrzucisz to, to jest tutaj krótka scenka, podszedł do...
Na wszelki wypadek natan kropka marcon. No dobra, no mów, mów.
Podszedł tutaj, zaczął do mnie gadać, ale proszę nie mów tak już. Ale tak... Myśl...
Stary, wyobraź sobie, jaki musi być szok kulturowy, kiedy oni nie umieją tak jeszcze mocno we freak fighty i nagle wchodzisz ty i rzucasz takimi tekstami.
A wiesz, co jest najlepsze, że to się okaże, że to jest i tak. <laughs> Bo ja też prześledziłem trochę ten profil. Ona ma fansy, tam jakieś inne rzeczy, także to się i tak okaże, że to jest chyba stary. Prędzej czy później. Z tym showparkiem, czy tam inną rzeczą to ja żartowałem, ale to się po prostu okaże, że, że to jest na
Nie, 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 nie. Jak dziewczyna ma OnlyFansa, to nie może okazać się po czasie, że jest bo już jest k***. Mając OnlyFansa, kobieta z automatu staje się k***. Tylko Polki muszą... Polki nie rozumieją tego. Dla, dla Polki to, to jest modelka. Polka wysyła... Polka wstawia... Wstawia... I ona mówi, że na okładku Playboya Doda też występowała. No... Kurwy.
sto procent stary. Jak ma fansa, widziałem, co wrzuca. Ja bez powodu takich rzeczy nie mówię, żeby ludzie nie myśleli. Tak samo jak z Sandrą.
Natomiast Natan, widziałem dzisiaj twoje tarcze, widziałem tarczę Samira, zrobił jakiekolwiek wrażenie?
Nie, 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 w ogóle. Samir chciał zbić, on miał siedemdziesiąt siedem kilo i chciał, żebym ja zrobił wagę do dziewięćdziesięciu pięciu plus jeden kilo, czyli dziewięćdziesiąt sześć. To ja zrobiłem dziewięćdziesiąt pięć przecinek trzy w ubraniach, czyli no dziewięćdziesiąt cztery bym miał, myślę, tej wagi, a Samir miał dziewięćdziesiąt dwa, <laughs> kurwa, na ważeniu, że przemasował w miesiąc z siedemdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu dwóch kilo w ubraniach. Także myślę, że to jest e, problem bardziej dla Samira.
Natomiast widziałem już twoje Instastory ze znakami zapytania.
Tak.
Jest wielka niespodzianka.
Yy, ja myślałem, że no i tak, że go znokautuję w pierwszej rundzie, to wiem, ale ja myślałem, że to będzie jakiś mały problem, jak chodzi o to, a tu się okazało, kurwa, że Gracjana, że Samira tarczuje, kurwa, Gracjan. Ja nie wiem, czy będzie mu stał w narożniku, czy nie. Będziesz z nim robił wywiad jakiś?
Będę robił wywiad z Gracjanem?
Bo ja nie chcę z tym petem rozmawiać. Znaczy petem, kurwa, Gracka tak od petów nie będę może wyzywać, ale Przyjechał k***a do Czech, kto go tutaj w ogóle prosił, stary?
To jest... Przyjechał, z tego co ja się dowiedziałem,
Cios mu k***a balachę założył. Cios mu k***a za założył balachę. Ja nie wiem, czego on szuka we Freak Fightach jeszcze.
przyjechał chyba z żądzą rewanżu. Trenować Samira, żeby cię znokautował.
O, ja mogę ich dwóch jebnąć po kolei. Samir, jak będzie noka w pierwszej rundzie, wchodzi Gracek.
Ale zdziwiło cię to, wchodzisz sobie, a tu nagle Gracjan Szadziński.
Trochę zdziwiło, jak go
Denisa w nocy złapali w Toruniu. No mówiłem wam, że go złapali. Mówiłem, że złapali, kurwa, to nikt nie wierzył. Mówiłem, że złapali. Mówiłem, że złapali. Mówiłem, że złapali. A ty, czekaj, bo to prawdziwy, prawdziwy Jiggy Sharks czy nieprawdziwy? O, prawdziwy. Dobra. Bo powiem ci tak. Jest coś, czego to mnie nie wiesz. Powiem ci. Ja też byłem kiedyś pseudokibicem. Ty tam masz znajomości, więc możesz popytać. Stal Poniatowa. Stal Poniatowa. Byłem ultrasem Stali Poniatowa. Pseudonim artystyczny Tabaluga. Możesz, możesz, możesz kurwa zapytać o Tabalugę, nie? Tam naprawdę ostre akcje były. Były ostre akcje. To ostrzegam tak po prostu, nie? Żeby sprawa była jasna. Jak chcesz, Jiggy, to możemy się na rozkminkę umówić i przegadamy temat Denisa i nie tylko. Tak wiesz, tak w naszym stylu, takim kibicowskim. Kim jest Tabaluga, no? Smokiem. Tabaluga jest smokiem. Jakiego klubu jestem kibicem teraz? Teraz to Śląska Wrocław, bo tu mieszkam, nie mam wyboru. Ale jak się przeprowadzę, to zmieniam barwy. Ja, ja jestem mądry, wiesz. Ja po prostu jestem jak kameleon, ja zmieniam barwy jak trzeba. No. Ja wiem, jak się ustawić. Jak ja bym do Nowego Miasta jechał, to bym sobie szybko sprawdził, która grupa kibicowska przoduje i bym był kibicem ten, tej drużyny. Ja tak mam. Oh. <laughs> Co wy piszecie na tym czacie? Tydzień w jednej koszulce. Bo to pitbull. Ja widziałem, ty, ty, ty Jiggy jakieś zasięgi ten generujesz ludziom, więc wiesz, no co, co pierdolił, co ci dopierdolił. Ja chętnie, ja chętnie też wykorzystam twoją sławę, żeby zarobić, więc jak masz ochotę, to zapraszam na dwa bieguny. Tylko ja bym nie, nie gadał o jakichś grupach kibicowskich i tak dalej, tylko tak pobieżnie, ja bym bardziej tak pogadał, wiesz, tak światopoglądowo, no trochę inaczej, nie? Nie pytałbym o jakichś rozkminiaczy, bo to nie mój temat, ja nie znam i tak szczerze to mnie to średnio interesuje. Ale są inne rzeczy, które by mnie bardziej interesowały. O filozofii, no. Nie, Sergiusza lepiej nie. Sergiusza lepiej nie. Sergiusz jest ogólnie od, oddanym fanatykiem, jakby... Nie, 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 lepiej nie. O fizyce kwantowej jak najbardziej, to jest moja mocna strona właśnie. No. Niech pogada o tych kibicach, czy jeszcze mają honor, a jeśli tak, to czemu nie skroją Załęcką. Ale właśnie i dlatego Jiggy jest ciekawą osobą do podjęcia dyskusji, bo z tego co ja widziałem, to, to tam właśnie jest zdanie odmienne, że, że Denis jest spokoziomkiem i że Szachta to, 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 to nie w porządku. No. Ja bym też ten temat chętnie przewałkował, bo mam pewne, mam pewne wątpliwości, czy Denis jest w porządku, biorąc pod uwagę, jak zachował się do ludzi, którzy byli wobec niego życzliwi swego czasu. Ja tak bym powiedział, że tak, tak, tak średnio, tak średnio.
Ej, się, ciężko się tak skacze między Kikiem i tym YouTube'em i czyta tu i tu, tak szczerze. Możecie wysyłać komentarze w donatach? No. Właśnie, Jiggy, wstaw filmik z Denisem. To nie można tak robić, że o, ja, ja, ja coś wiem, ale nie powiem. Trzeba ten. Trzeba wspierać polski rynek kinematografii i wrzucić tę produkcję, no. Ale mo, mo, Vox Populi, kto uważa, że trzeba byłoby się zaznajomić z tą polską sztuką, pisze jeden. Jestem ciekaw, jak wygląda kino toruńskie.
Nie wiedziałem, czy właśnie jego widzę. I ktoś mi przeleciał i tak mówię, Gracjan? Jak sobie myślałem, nie no, jak, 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 jak Gracjan w Pardubicach.
A widzisz, się okazało, że ziomki.
<laughs> Mówię, a tu Gracjan stoi. Ja mogę dwóch jebnąć, ja mogę dwóch jebnąć.
Przeglądałem.
Ja Gracjan, Gracka, ja się popra... Widziałeś w ogóle moje treningi w boksie?
Coś, żem widział.
Widziałeś, no i poprawiłem się.
No trzeba przyznać, że naprawdę wcześniej była tragedia, a teraz, teraz pierwszy raz w życiu mogę powiedzieć, że wygląda to nieźle na tarczach.
<laughs>
Dziękuję.
A w porównaniu do tego, co było wcześniej, to w ogóle
Była tragedia, teraz jest nieźle. <laughs> No, Kaniowski to potrafi zbudować atmosferę dzień przed walką. <laughs> Niesamowite. Wyhypował go mocno. Czy Jan Paweł drugi był kibolem? Co ty k***a piszesz, ty? Nie no, co ty k***a piszesz? Kibicował dzieciom z Bullerbyn. Ja pier... Ja p***ole. Mnie, mnie kiedyś zamknął za was. No. Zaraz stawię, tylko potrzebuję zgody. E, tam to no chłopie, to wiesz, to całe... Całe życie na nielegalu, no. Wiesz, o co chodzi. Potem masz zgodę Tabalugi. Jak w razie czego gwarantuję ci, że w Poniatowie jesteś bezpieczny. Jak do Poniatowa, jesteś pod parasolem ochronnym Stali Poniatowa, no.
jestem zaskoczony, no bo Natan, ja ci to zawsze mówiłem, nie chcąc cię dobijać, ale że no to poruszanie się i wszystko takie kwadratowe, a teraz w końcu coś tam działa.
Wystarczy, wystarczy trenować. To jest magia sportu. Wystarczy trenować, wystarczy być zawziętym. Dziękuję bardzo za miłe słowa.
Heraciu, pozdrowisz Radka, jest twoim wielkim fanem. O k***a. Mam nadzieję, że ma poniżej dwudziestu lat. Jak ma takich idoli, to chuja z tego będzie. Ale pozdrawiam, dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Nie boisz się, że zasianie fermentu Sanpiana cię dojedzie? Chłopie, jakby ty, ty myślisz, że ty myślisz, że ja bajdurze, że ja bajkopisarzem jestem. Ty, ty nie wiesz, kur... Ty, ty wiesz, tak tyle ci powiem. Co na pierwszy zegarek? Za trzy złote to najlepiej taki cukierkowy. Jeszcze zjeść można, jak zgłodniejesz. Sergiusz takie nosi. <laughs> Na wszelki wypadek. <laughs> No, to jest Sergiusz approved, że tak powiem. <laughs> Na cztery K follow wbijemy. Chłopie, k***a, czekaj, ile osób, osób jest na live'ie? tysiąc sto. Nie no, chłopie, to nie ma szans, że ktoś tu wbije. tysiąc, za, za mały stream, to musisz sobie większego streamera znaleźć. tysiąc sto osób. tysiąc sto osób, no.
Ale już widzę te YouTube'owe zagrywki.
Mów dalej, mów dalej.
Po jakiemu? Nie, nie wiedziałem po jakiemu.
Po czesku.
Po czesku, a, bo, my, a, bo w Czechach. <laughs> Okej. Nie no, nie stało się. Więc yy, w Czechach... Aha, co ja mówiłem? A, że wystarczy trenować i
On ma trzy i pół, no ja wiem, właśnie sprawdziłem, no ale pię-, wiesz, wiesz, jak jest ciężko przekierować prawie pięćdziesiąt procent ludzi, żeby suba gdzieś dali? Chłopie, jeszcze moich widzów? Moi widzowie to są, to jest taka banda leni pier... Ja, ja jestem wyzywany, że ja streamów nie robiłem przez te, powiedzmy, no już umówmy się, że to będą te trzy miesiące. Ja się z wami nie zgadzam, ale chuj, nie będą trzy miesiące. A, a wy co robicie? Wam się nawet nie chce, nie chce wam się nawet followa na Kiku, kurwa, zostawić. Także no. Ja mam, ja mam ciężką widownię. Ciężką. Dobra widzowie, jak chcecie zobaczyć filmik, to możecie dać mu follow. Ja bym filmik chętnie zobaczył. Bo ja słyszałem właśnie wczoraj takie info, że tam Denisa, z Denisem porozmawiali. Ale jednocześnie słyszałem, że nic się przykrego nie wydarzyło, że Denis jest cały. Na szczęście, bo ja się, ja się martwię o zdrowie moich przyjaciół. E, ogólnie o zdrowie ludzi się martwię, wiadomo, taki, tak się wychowałem, taki jestem, wiadomo. E, ale słyszałem, że ktoś tam, że ktoś tam go złapał i podyskutował, podyskutował.
będzie się lepszym, jak się poświęci temu. Ja się temu zacząłem poświęcać i mam nadzieję, że nie zajdę z tej drogi, bo ca cały świat jest, świat jest duży.
Natomiast jestem ciekawy, co nam powie Gracjan Szadziński?
A ja po różnych krajach skaczę.
Czy to jest dążenie do walki jeden na jeden z tobą?
Ja mogę jeden na jeden wyjść z Gracjanem.
No, wyszedłbyś z Gracjanem?
Wyszedłem z Gracjanem w boksie. W boksie. Tylko ja bym chciał do prorekordu.
Z Gracjanem Terminatorem Szadzińskim?
Tak, chyba mógłbym nawet z Gracjanem yy, myszką Miki wyjść, chyba serio. Z każdym mogę wyjść yy, w boksie i ja uważam przez warunki fizyczne Gracjana, jakbyśmy wyszli w bokserskich rękawicach, są to wyrównane szanse, ja uważam. Patrząc na moje warunki fizyczne, Gracjana warunki fizyczne, tylko do prorekordu bym chciał, żeby to szło.
Czyli ty naprawdę doszedłeś w swojej głowie do momentu, w którym ty nie boisz się walki z Gracjanem Szadzińskim?
On ma w dużych rękawicach nic mi nie zrobi. W dużych rękawicach. W małych rękawicach jakby je, yy, mógł jebnąć mnie w szczęce, w szczękę, bo ma mocne ciosy, to mogłoby być średnio. A w dużych
E, a mi się wydaje, że po czasie teraz walka, walka jego nie byłaby kontentowa już. No bo tyle, ile mógł tego Gracjana, to już go dał. Wszyscy wiemy, że walkę jeden na jeden przegra. No niby fajnie, bo tak staro freakowo, ale tak, tak, no tak... Mm. Ogólnie Natan musi wrócić do Fame'u albo do jakiegoś Prime'u pójść, bo, bo, bo Natan to autentycznie by far najciekawszy freak fighter. By far, by far, no. To wolę Wronkowi zapłacić. Znaczy ja nie, nie to, że coś do Wronka mam, no ale no jakby, no, no Natan jest gołcikiem, no. Jiggy jest na liście w Krakowie, małe dzieci z nożykami od obierania ziemniaków go robią, pozdro. Okej. Nie wiem, co to znaczy, ja tylko nie chcę, żeby mnie nikt sprzętem napierdalał, bo mi się nie chce Glocka wyjmować. No. Ja się nie pierdolę, ja bym, ja bym, ja nie będę z jakimiś nożami, kurwa. Jak do mnie ktoś by podbił, to normalnie wyjmuję broń, mam zezwolenie, strzelam kurwę w głowę i mam, nie? Dlatego ja, ja jestem zawsze bezpieczny, bo jestem zawsze podpięty. Zawsze podpięty, no. A ja już wyszedłem z tych klimatów ciężkich.
rękawicach ja mogę z nim zawalczyć.
Ostatnio ktoś mi mówił na live'ie, że jak będę więcej takich rzeczy mówił, to mi odbiorą to zezwolenie. To prawda? W sensie mogą mi odebrać? <laughs> Da się stracić zezwolenie na broń? Nie, chyba nie. Tak?
siedem tysięcy za to zapłaciłem. Dobra, to nigdy w życiu nie strzelę. W sensie, no, oby tu żadnego konfidenta nie było.
Serio ci mówię, tym bardziej, że ja mam dużo siły, mam dużo rękawice, a on ma szklaną szczękę, bo taka jest prawda, on teraz jest, że ma szklaną szczękę, że on bije się za dobrze, ale jak cię, jak cię trafi, to jest to, a jak cię nie trafi, tylko trafisz, to jest to na Gracjana, nie nawet lekko.
Samir cię podgryzł Gracjanem, mówiąc o tym liściu starym.
Samir to podgryza za dużo jedzenia, kwa, że waży dziewięćdziesiąt dwa kilo, to jest jedyne, co podgryza.
A ciebie ten liść trochę jeszcze denerwuje, tak w pamięci ten od Gracjana? Bo ty pamiętam, że się tam mocno stawiałeś, że nie, ja wcale nie dostałem, nie zatańczyłem, ale
A! Nie zatańczyłem. Nie zatańczyłem, ochrona mnie ciągnęła do tyłu. Po liściu, przecież on mi dał liścia, ja mu od razu odbiłem liścia.
pamiętam.
Po liściu ja nie zatańczę, stary, ja w klatce dostaję, yy, dostawałem na szczękę i stałem pomimo braku umiejętności. A to nie chodzi, czy zatańczyłem, czy nie. Ja, ja, ja po prostu chciałbym, żeby Gracjan spędzał święta k***a, normalnie, a nie się bał, bo to nie jest przykład dla dzieci. I chciałbym mieć zakład z jakimś Gracjanem, że jeżeli wygram z nim na przykład, to razem tego walimy, żeby nie był sam, a, ja, a, a, jak, a jak przegra, to przestaje bować się w okresie dziesięć dni po świętach i dziesięć dni przed świętami, czyli dwadzieścia dni abstynencji od wacji.
Będzie w narożniku Samira, to już ci oficjalnie.
Będzie? No to wchodzi.
Pogadałem z Gracjanem tak poza kamerami i będzie.
Dogadaj się z włodarzem Wojtkiem czy kimś i niech wchodzi od razu po mnie. E, po,
Ale do, do mnie jakiś czas temu doszło, że ja też chyba jestem uzależniony od ruchy, bo ja mam wrażenie, że jak sobie coś powie, o masz dziewczynę, no ale bez przesady, no nie będę ją budził, żeby przez dwadzieścia sekund y, mi przyjemność sprawiła, tak? Yy, to się lepiej śpi, no. I ja mam wrażenie, że tak opróżnienie jajka działa, yy, działa jak wytwarzanie melatoniny. Coś w tym jest.
po, po Samirze, Gracjan.
Gala w sobotę wieczorem z polskim komentarzem, tak więc wpadajcie, oglądajcie, żeby zobaczyć walkę tego gościa.
Wpadajcie i kupujcie pay-per-view, k***a. Z Polski. Kupujcie pay-per-view, bo to tam będzie się bił stary karze, karzeł bez ręki, karzeł bez kolan i karzeł na, na jakiegoś. To jest jedna, jedna z walk, a druga walka jest jakichś dwóch gangsterów, którzy wyszli przed chwilą z więzienia i się kłócą, kto był, kto rządził puchą celi, bo siedzieli razem na celi w tym samym więzieniu i przed chwilą kogoś aresztowali, w sensie wczoraj, albo przedwczoraj i go wypuścili właśnie dzisiaj, więc to jest naprawdę fajna też
Ja pierdolę, dobra, w tych Czechach to jeszcze głupsze rzeczy niż w Polsce się dzieją, a kraj taki mały.
walka. Mnie, mnie śmieszne, bo ten ziomek tak śmiesznie wygląda. To on się nazywa Kotlar, taki security, taki śmieszny, w main evencie walczy gruby z tatuażami. Ale i tak najbardziej interesuje walka karłów bez, bez... Jak masz być bez kolan? Jak się można bić bez kolan? I bez ręki, k***a.
Dobra, to już jest dziwne, to już jest dziwne. To, to, to tego to kurwa, tego to kurwa nawet nie dotyka.